Film informacyjno-edukacyjny w formie animacji o tematyce ekologicznej. Ilustruje problem zanieczyszczenia powietrza i jego konsekwencje dla zdrowia i życia mieszkańców. Animowana ręka czarnym flamastrem rysuje i pisze na białym tle wypowiadane przez lektora treści. Napis: czyste powietrze.
Należymy do niechlubnej czołówki krajów Unii Europejskiej ze złą jakością powietrza. Zanieczyszczonym powietrzem oddychają mieszkańcy wielu regionów.
Postać w masce przeciwgazowej, tekst w dymku. Zanieczyszczonym powietrzem oddychają mieszkańcy wielu regionów.
Problem dotyczy dużych miast i mniejszych miejscowości, gdzie w ciągu roku normy zanieczyszczeń są przekraczane.
Monitor telewizyjny, na nim bloki i dom jednorodzinny. Napis: przekroczone normy zanieczyszczeń powietrza.
Powodem jest smog, czyli gęste zanieczyszczenie powietrza przypominające mgłę, w którym znajdują się m.in. niebezpieczne dla zdrowia pyły zawieszone PM10 i PM2,5 oraz benzoapiren, a także gazy, tlenki węgla, azotu i siarki.
Chmura z twarzą bajkowego potwora. Wokół niej nazwy pierwiastków chemicznych. Napis smog.
Źródłem smogu jest działalność człowieka. Udział w powstawaniu zanieczyszczeń ma w ograniczonym procencie rolnictwo, energetyka, transport drogowy, przemysł, a w przeważającej większości domowe piece grzewcze i lokalne kotłownie węglowe. To właśnie one odpowiadają głównie za zjawisko niskiej emisji.
Dom jednorodzinny. Napis: główne źródło niskiej emisji.
Z niską emisją mamy do czynienia, gdy emitory spalin znajdują się na pułapie do 40 metrów. Kominy domów jednorodzinnych z reguły są na wysokości około 10 metrów.
Dom jednorodzinny z dymiącym kominem oraz dymiąca rura wydechowa samochodu. Napis: niska emisja jest na pułapie do 40 metrów.
Dym, a wraz z nim szkodliwe związki gromadzą się wokół miejsca powstania, wyrządzając poważne szkody mieszkającym w okolicy ludziom i zwierzętom. Zanieczyszczenia utrzymują się wyjątkowo długo, gdy panuje niska temperatura, świeci słońce i nie ma wiatru. Przebywanie w miejscach o silnie zanieczyszczonym powietrzu zwiększa częstotliwość infekcji dolnych i górnych dróg oddechowych, szczególnie zapalenia płuc oraz oskrzeli. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia WHO zanieczyszczenia powietrza są odpowiedzialne za około 15% wszystkich zgonów z powodu raka płuc. Jak sobie radzić z zanieczyszczeniem powietrza w swojej okolicy? Zacznij od ocieplenia swojego domu i wymiany źródła ciepła.
Kocioł starej generacji. Napis: kopciuch.
Zastąp przestarzały kocioł piecem z certyfikatem unijnym gwarantującym zachowanie norm emisyjnych oraz poprawę efektywności energetycznej Twojego domu.
Dwa rodzaje pieców. Napis: piec na paliwo stałe, piec gazowy. Flaga Unii Europejskiej. Napis: zachowanie norm emisyjnych, poprawa efektywności energetycznej.
Zapytaj o dofinansowanie na termomodernizację i wymianę pieców w swojej gminie.
Zastanów się nad wyborem paliwa do ogrzewania swojego domu. Do wyboru masz paliwa stałe, takie jak węgiel kamienny dobrej jakości i drewno, paliwa gazowe, takie jak gaz ziemny oraz gaz płynny, paliwa ciekłe, jak między innymi olej opałowy. Nigdy nie stosuj paliw najbardziej szkodliwych, miału, węgla brunatnego, kolorowych gazet, drewna impregnowanego lub malowanego, tworzyw sztucznych i opon. Dobrym rozwiązaniem dla domów jednorodzinnych jest stosowanie paliw alternatywnych, czyli pozyskiwanych z odnawialnych źródeł energii, takich jak słońce. Przykładem są popularne instalacje solarne i fotowoltaiczne. Alternatywnym źródłem ciepła są także pompy ciepła, które pobierają energię z otoczenia budynku i przekształcają ją w energię wykorzystywaną następnie do ogrzewania nieruchomości, wody użytkowej oraz do chłodzenia pomieszczeń w czasie upałów. Nasze miasta podejmują wiele działań na rzecz poprawy jakości powietrza.
Ulica i budynki miejskie. Napisy, termomodernizacja budynków, urządzenia solarne i fotowoltaiczne, inteligentne oświetlenia.
Dobrymi praktykami na co dzień jest zamienienie samochodu na komunikację miejską, poruszanie się rowerem albo pieszo. Na koniec podsumujmy najważniejsze informacje z naszego filmu. Zanieczyszczenie powietrza to poważny problem, który zagraża naszemu zdrowiu i życiu. Można jednak z nim walczyć, stosując inwestycje i rozwiązania ekologiczne ograniczające niską emisję.
Plansza projektowa. W górnej części ekranu od lewej strony umieszczono logotypy Euroregion Karpacki, Interreg Polska-Słowacja, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, herb miasta Jasła oraz herb miasta Humenne na Słowacji. W środkowej części planszy niebieskim kolorem tytuł projektu w języku polskim i słowackim. Eko – tożsamość polsko-słowackiego pogranicza. Poniżej napis czarnym kolorem. Projekt realizowany przez miasto Jasło. Partner projektu miasto Humenne. Na dole ekranu informacja projektowa. Projekt finansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, program Interreg Polska-Słowacja 2014-2020.